Zapraszamy na cotygodniowy katowicki flesz informacyjny. Zobaczmy skrót najważniejszych wydarzeń z miasta.
Dzisiaj w Katowicach są z nami studenci z Dalekiego Wschodu, mianowicie studenci z Japonii, Korei Południowej i Chin. Właśnie trwa w tej chwili nauka podstaw tych trzech języków. Można także poprosić o napisanie imienia na takiej specjalnie przygotowanej przez nas zakładce. Tuż za moimi plecami jest Kato Corner, gdzie właśnie trwa cykl wykładów poświęcony kulturom Dalekiego Wschodu. Wybraliśmy się w podróż do Korei Południowej, Chin i Indii i właśnie mieszkańcy tych państw opowiadają o tym, jak się żyje w tych właśnie krajach.
Polski rząd kupił różne rzeczy takie.
Jesteśmy na piątym etapie 81. Tour de Pologne właśnie w Katowicach. Etap Katowice-Katowice, szlakiem Orlich Gniazd, czyli z Katowic wyjeżdżamy na Jurę Krakowsko-Częstochowską. Jedziemy najpiękniejszymi jej zakątkami, pokazujemy i promujemy Polskę. Etap na pewno bardzo ciekawy, ponieważ wprowadzamy te innowacje, czyli nie będzie łączności między kolarzami, wozem technicznym, czyli kolarze będą sami musieli podejmować decyzje. Zobaczymy, czy będą jechali wolno, czy szybko, czy będzie dużo ucieczek.
No już od kilkunastu lat najlepsi kolarze z całego świata przemierzają ulice Katowic, całej górnośląsko-zagłębiowskiej metropolii. W tym roku etap rozpoczyna się w Katowicach, to trochę nowum. To rzeczywiście świetna promocja miasta. Wiemy to już od lat, pokazując zazwyczaj z lotu ptaka, ale tak naprawdę ze świetnych ujęć z helikoptera, które towarzyszy właśnie kolarzom, przemianę Górnego Śląska, a w szczególności Katowic. Odejście od tego klasycznego miasta węgla i stali ku nowoczesnej metropolii.
Bardzo ciepły, bardzo ciepły, bardzo szybki. Byliśmy tylko we trzech. Ja miałem jeden cel, zgarnąć te dwie premie. Wywiązałem się z tego w 100% i jestem z siebie zadowolony.
Yeah, really hectic. Oh, did really well, I think. But with the crash in the end, yeah, we lost some positions and then it was difficult to move up. But yeah, in the end we make it to take the win.
Utymanowi wybudowanie osiedla dla robotników. Dzisiaj na Nikiszu gościmy studentów Letniej Szkoły Języka Polskiego, którą Uniwersytet Śląski prowadzi od wielu, wielu lat. W każdy sierpień każdego roku w Cieszynie. No a dzisiaj studenci, którzy przyjechali z całego świata, zwiedzają po prostu Nikiszowiec, perełkę Górnego Śląska, perełkę Katowic.
Takie wydarzenia zawsze warto organizować, nie tylko dla obcokrajowców, ale przede wszystkim, żeby pochwalić się swoją kulturą, pokazać tą różnobarwność i strojów, jak i architektury. Dzisiaj przede wszystkim dowiedzą się o codziennym życiu ludzi tutaj właśnie w dzielnicy Nikiszowiec, o tym, jak ludzie ze sobą żyli wspólnie, nie było tych wielkich podziałów, o tym, co mogli tutaj robić, jak mieszkali. Myślę, że taka codzienność, która ich tutaj otaczała.
Nagle przed Maszlokiem stanął duch skarbnik, duży chłop w mundurze sztygara z długą
Jest narodowe czytanie, my postanowiliśmy zrobić śląskie czytanie i to śląskie czytanie to będzie czytanie jednego z opowiadań Gustawa Morcinka. No i to najważniejsze jest chyba to, że będą czytali cudzoziemcy. Będą czytali cudzoziemcy z przeróżnych krajów świata, z przeróżnych stron świata. To są osoby, które przyjechały do Cieszyna, chwilowo są na wycieczce w Katowicach, żeby przez miesiąc bardzo intensywnie uczyć się języka polskiego i poznawać kulturę polską. No a też śląską, bo są w końcu na Uniwersytecie Śląskim. Będziemy tutaj na Nikiszowskim Rynku tańczyli najbardziej międzynarodowego poloneza na świecie. Będą go tańczyły osoby z 40 krajów świata, więc to też takie niesamowite doświadczenie. Oni już tego poloneza znają, już go potrafią tańczyć, bo już ćwiczyliśmy na zajęciach, już tańczyliśmy też w Cieszynie, więc myślę, że i dla nich to będzie przeżycie, bo okoliczności są na Nikiszowcu przepiękne, piękniejsze być by nie mogły. No a mam nadzieję, że też dla osób, które tutaj mieszkają, także dla turystów, którzy tutaj w tej chwili na Nikiszowcu są, też będzie to ciekawe doświadczenie.
Daleko stąd. Nie myślmy proszę o tym, co wczoraj, bo wstał nowy dzień.
Dzisiaj fantastyczny zespół Pilar, bardzo wszechstronny, ze znakomitą wokalistką Anitą Maroszek. Jej głos jest przepiękny. Piosenki, troszkę smooth jazzu, troszkę bossanowy, troszkę samby, więc będą pasowały do tej okolicy parkowej znakomicie. I śpiewają o tym, co ważne, bo Pilar oznacza filar, więc rzeczy najważniejsze ze szczególnym uwzględnieniem miłości.
Będziemy mogli usłyszeć, myślę, takie sedno repertuaru naszego. Głównie śpiewamy, tak się jakoś składa, że śpiewamy o miłości, ale nie jest to jakaś, wydaje mi się, rzecz wyświechtana, temat wyświechtany, tylko ważny w naszym życiu, powinna być ona na pierwszym miejscu. Określiłabym to nasze granie, tą naszą muzykę jako taką piosenkę z tekstem, bo ten tekst jest naprawdę tutaj istotny i ważny.
I zapraszamy na ostatni koncert promenadą po muzyce Park Kościuszki w Katowicach, Horyzonty Muzyki, niedziela, 25 dzień sierpnia.
Zapraszam cię do mnie na kawę.
To już wszystkie informacje na dzisiaj. Pełne relacje dostępne są na katowicetv.eu oraz comtv.pl. Na kolejny flash zapraszamy za tydzień.